We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end.
Cześć, witajcie z tej strony Filip HD. Witajcie już w kolejnym odcinku Minecraft z Filipem. No tak, te skrzyneczki zmieniły się już zwykłe. Strażniku, odsuń się. No dobra. Zmieniły się w zwykłe, więc myślę, jak minęły wasze święta Wigilii oraz Bożego Narodzenia, oczywiście dwóch świąt. Pierwszego, drugiego dnia. No i co, w dzisiejszym odcinku zbudujemy piramidę. Ale ten odcinek się strasznie zacina. Dobra, pójdę do stajni. Nie, może. Polecę sobie. Dlaczego tak się zacina? Powiedzcie mi. Bo ja nie wiem. Może poczekajcie, jak tutaj wyrównam, to się spotkamy, dobrze? Już jestem, no i zaczynam budować. Wygodziłem sobie tutaj teren, teraz budujemy sobie. Ojeju, zacina się, zacina się. Czekajcie, zapomniałem wyłączyć game moda. No. Przez te lagi nie mogę sobie pograć spokojnie. Właśnie niszczyłem to w kreatywnym trybie. Może te FPS mi się niech robią. To przypomina świątynną twierdzę. No nie, no.
Ale mało dzisiaj gadam. No właśnie, miałem jeszcze rzeknąć, bo w środę, 31 grudnia jest Sylwester, więc też pragnę wam życzyć miłego nowego roku, no i muszę tutaj zrobić petardy. Tylko żeby na YouTube coś obejrzał, czy da się petardy zrobić. Bo mój kuzyn Olek ma, udało mi się zrobić, na przykład nawet jak miał w starej wersji. Gdzie ja tu stawiam? Chcę postawić tam, a wstawia klocek o jeden z tyłu. Dobra, zrobię tak. Ale głupie, jak się zacina ciągle. Może poczekajcie. Wybuduję sobie. Poczekajcie, aż wybuduję, dobrze? No i jak wnętrze wam się podoba?
Chyba wam się podoba. Jak obejrzymy z zewnątrz. No to mała piramida właściwie. Taka uda mi się zbudować. Schodków nie będzie, dobra, nieważne. Wejdę w game mode i pożyczę sobie łopatę. Nie, może. Nie game moda, poniszczę sobie. No, niszczę, niszczę, niszczę. Właśnie myślałem już, czy zrobić muzykę, ale ja nie umiem muzyki robić, bo nie jestem zdolny od tego. Madzia jest zdolna, ale ja nie. Jeszcze się do końca nie nauczyłem, a w dodatku mam mało pamięci, to jeszcze jakiś program. O, fajne. Teraz tak, teraz. O, ładne, ale nie będziemy takiej kanciapy robić. Dobra. Może po nagraniu sprawdzę sobie, czy mam odpowiednią ilość FPS-ów. Muszę sprawdzić, czy mam na 30, bo gram na dużym komputerze. I chyba nie wiem, chyba nie zdążyłem zmienić FPS-ów. A może ten komputer właśnie ma słabą kartę graficzną. Miał mieć dobrą, a ma złą. Tak cudem.
Dobra. Nie piasek. I chyba tylko nie wiem, gdybym chciał obtoczyć lawą, jak Madzia w tym Minecraft na obcasach w sezonie pierwszym, siódmym odcinku. To musiałem też w kreatywnym. Dobra. Dobra, i jeszcze jedno. Dobra, to może jeszcze pomyślę, co tu zrobić i zrobimy cięcie. A spotkamy się, kiedy coś udekoruję. Zrobię wam jakąś niespodziankę przednoworoczną, co? I co? Ładna ta piramida? No, ładna. Nazwałem ją piramidą Faraona. No dobra. Co tu mamy? O, tu mamy tron Faraona, chociaż od litery napisane. Dobra. To jest zejście na korytarz.
10. Skończy pan za 3 miesiące.
No, tu jest wejście tutaj.
Będzie 50 miliardów dolarów. Przyjmie pan czek? Lepiej płacić kartą kredytową.
Ładnie. Czekajcie, jeszcze coś zrobię.
O ile?
No dobra, miałem na myśli te łebki do zrobienia. Ładne, co?
Co on zrobił?
Więc tak, to są łebki od Creepera, mrocznego szkieleta, zombiaka oraz
To miał opanować.
człowieka. Głupka. A to jest tron. Przedstawi się ładnie.
Dobra, jestem królem.
Trzy natychmiastowe zadanie.
Ładnie, zrobię zdjęcie.
Zgoda. Ale będę potrzebował wszystkich
Zgoda. Ładna piramida. Zobaczmy, co tu jeszcze jest.
zapasu.
Tu zrobię tylko jedno pomieszczenie. Pokój faraona. No, dwa łóżka może.
Odcinku.
I co? Jeszcze drzwiczki, jak już to zrobię.
Pani Majo, już coś
Może takie.
Pani Majo, czy to że
I co? Widzimy się już w nowym roku, tak? No może... Myślę, że podobał się wam ten odcinek.
będę Czy system
Więc trzymajcie się i cześć.